Latem pracodawcy powinni zwrócić szczególną uwagę na warunki pracy pracowników. W czasie upałów pracodawca może skrócić czas pracy pracownika, jak również wprowadzić dodatkowe przerwy od pracy. I uwaga, w takich sytuacjach pracownik ma prawo do pełnego wynagrodzenia za pracę. Kto może liczyć na szczególne traktowanie podczas upałów? Szczególną ochroną objęci są pracownicy młodociani. Nie mogą oni wykonywać pracy w pomieszczeniu, gdy temperatura przekracza 30 stopni Celsjusza, a wilgotność powietrza jest powyżej 65%. Drugą uprzywilejowaną grupą są kobiety w ciąży i karmiące piersią, które nie mogą wykonywać pracy w warunkach nagłych zmian temperatur powietrza. Chodzi o wahania temperatury powietrza powyżej 15 stopni Celsjusza. Czy można odmówić wykonywania pracy z powodu upałów? Kodeks pracy nie określa maksymalnej temperatury w pomieszczeniu, w którym pracownik może wykonywać swoją pracę. To na pracodawcy ciąży obowiązek dostosowania odpowiedniej temperatury do rodzaju świadczonej pracy. Nie ma również przepisu, który zezwala na opuszczenie stanowiska pracy ze względu na upał. Natomiast jeżeli istnieje zagrożenie dla życia lub zdrowia pracownika, ma on możliwość powstrzymania się od wykonywania pracy, zawiadamiając o tym niezwłocznie swojego przełożonego. Czy pracodawca powinien zapewnić swoim pracownikom dostęp do wody? Pracodawca ma obowiązek zapewnić swoim pracownikom nieodpłatne napoje, gdy upał przekracza 28 stopni Celsjusza. Woda powinna być dostarczana na bieżąco i w takich ilościach, aby wystarczyło jej dla wszystkich. Co zaleca Państwowa Inspekcja Pracy? Państwowa Inspekcja Pracy w trakcie upałów zaleca korzystanie z klimatyzacji i wentylatorów. Natomiast ich używanie nie może szkodzić zdrowiu pracowników. Inspektor pracy w trakcie kontroli może sprawdzić stan techniczny tych urządzeń. Istotne jest, aby różnica między temperaturą w pomieszczeniu a na zewnątrz nie była zbyt duża. Więcej informacji znajdą Państwo na stronie Państwowej Inspekcji Pracy. Zapraszam do czytania i oglądania. Paulina Racka.